Hej, Wirgliusz, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej serii Zagrajmy w... I znowu mamy grę na komputer, nie na żadną konsolę. I to grę o tyle wyjątkową, bo polską. Nie jest to pierwsza rodzima produkcja, która zagości na moim kanale. O nie, nie, pierwszą był Teenagent, czy też Tenagent, jak wolałem go nazywać, ze studia Metropolis Software. A teraz, o niespodzianko, Gorky siedemnaście ze studia Metropolis Software, niestety już nieistniejącego. Z grą tą wiąże wiele ciekawych i przyjemnych wspomnień, o których zapewne opowiem wam podczas trwania tej serii. Na razie powiadomię was tylko i wyłącznie o tym, że między innymi na potrzeby tej jednej serii, no, po to, aby odpalić tą jedną grę, zainstalowałem sobie na oddzielnej partycji system Windows X P, ponieważ na siódemce, na siódemce płytka, którą kiedyś dodawali do klika, po prostu nie chciała działać. Miałem również problemy z nagraniem, z nagraniem filmików, filmików z gry, ale jakoś się z tym uporałem. Pragnę również zaznaczyć, że ten pierwszy odcinek nie będzie nawet odcinkiem oficjalnym, będzie raczej kompilacją wszystkich filmików, które na Gorky siedem, na wstęp Gorky siedemnaście się składają, czyli intro, wyjaśnienie fabuły, po części i tak dalej, czyli gameplayu nie będzie tutaj ani krztyny. Mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko. Jutro, nie dalej jak jutro, pojawi się prawdziwy odcinek, dlatego ten nazwijmy zero. Zresztą widzicie tutaj na górze nazwę, możecie się, ojejku, dlaczego zero? Właśnie dlatego. Tak czy inaczej, zacznijmy może oglądanie.
I oto menu główne. Wiem, że może wydać się to troszeczkę zabawne, ale... Tak, jest to pierwsza pecetowa gra na moim kanale, która ma menu główne i to jakie menu główne? Nie mamy tutaj zwykłego kursora, a efekt flary, który naprawdę rzuca światło na tło. Tło jest również ruchome i może teraz jakoś nie robi to wrażenia na was, ale e, kiedy po raz pierwszy odpalałem tą grę parę ładnych lat temu, to na mnie to wywarło wrażenie. I nigdy nie zagrywałem się w najnowsze tytuły, więc możecie mi wybaczyć. Nie mamy tutaj zbyt wiele opcji, proszę bardzo, możemy włączyć i wyłączyć cienie w grafice, czy też gamę zmniejszyć lub zwiększyć, ale znowu jest to pierwsza gra na kanale, <laughs> którą pokazuję na tym kanale, gdzie mam taką możliwość. I no, można troszeczkę zmienić dźwięk i tak dalej, ale mniejsza z tym. Chcę tylko powiedzieć, że Gorky siedemnaście nazywa się tak tylko i wyłącznie w Europie. W Ameryce nazywa się Odium, więc jeżeli kojarzyliście tą grę, ale nazwa coś wam nie pasowała, to właśnie dlatego.
Dobra, szefie. Czy teraz możesz nam już powiedzieć, po co tu przyjechaliśmy?
Czy ktoś z was słyszał o Gorky siedemnaście?
Chodzi o ten tajny rosyjski ośrodek, gdzie szkolono szpiegów i który został zamknięty w zeszłym roku?
Tajny tak, szpiegowski nie. W Gorky siedemnaście prowadzono eksperymenty wojskowe. Mniej więcej rok temu Rosjanie zbombardowali i zrównali z ziemią całe miasto. Nikt nie wie dlaczego.
Skoro nikt nie wie, to co nas to obchodzi?
Jak wiecie, miasto to zostało objęte wojskową kwarantanną. Powiedzieliśmy prasie, że zostało opanowane przez grupę terrorystów. Jednak prawda wygląda trochę inaczej. Nie wiemy, co się dzieje. Generał Gordon Lamar, szef tej operacji, otrzymał informację, że cokolwiek działo się w Gorky siedemnaście, teraz dzieje się tutaj. Niestety pierwsza grupa uderzeniowa nie potwierdziła niczego, gdyż straciliśmy z nimi kontakt.
Dobrze. Jaką rolę my tutaj odgrywamy?
Nasze rozkazy są proste. Po pierwsze, mamy odnaleźć członków pierwszej grupy. Po drugie, informator generała Lamar twierdzi, że w mieście znajduje się laboratorium. Musimy je odnaleźć i zabezpieczyć. Wszystko jasne?
Tak jest.
Owicz, czy to jasne?
Jak słońce, szefie.
Aha, jeszcze jedno. Wolałbym, żebyście wyszli z tego cało.
Do takiej misji powinno się brać doświadczonych żołnierzy. Zaraz, zaraz, przecież my nimi jesteśmy.
Czasami doświadczenie nie wystarcza.
O matko, ta gra ma mówione dialogi, jest w trójwymiarze i... O! Niesamowite. Mamy nawet możliwość zapisu gry. Dlatego w następnym odcinku pierwszy odcinek. Cóż za paradoks! Tak więc do usłyszenia, póki co trzymajcie się ciepło. Cześć!